Ja rozumiem, rozumiem. Obieg.
Sztosik?
Sam go szkoliłem.
Marcin, ty, ty po prostu masz teraz tydzień wolnego. Odstawiłeś rodzinkę i...
Ja mam cały czas tydzień wolnego od rodzinki. Jak to jest obchodzić pięćdziesięciolecie? No dwadzieścia, wysłałem dwadzieścia pięć lat temu, zafundowałem wycieczkę żonie do Hiszpanii. No i jak? Fajnie. I co teraz na pięćdziesiąt lat? No pojadę do niej.
No, tak samo.
A słychać w ogóle jak grałem?
No kur...
Słychać.
Pamiętam, że siedzieliśmy przy, na stołówce i się bawiliśmy. Dwa, dwa lata temu mogliśmy siedzieć?
Nie, nie, nie. Nie, nie, ja, ja byłem rok temu.
Rok temu byłeś tylko.
Rok temu i lubiłem sobie na przykład tam, tam siedzieć w namiocie, nie, i nagłaśniać wszystko.
No właśnie.
No właśnie, nie?
I jeszcze grałeś też na klawiszu.
Nie, ja grałem na perkusji.
Na perkusji grałeś? To kto taki mały grał na klawiszu? Maciuś. No to Maciuś, no tutaj pre...
A teraz jestem w kla- a teraz jestem na klawiszach.
Na klawiszach.
W sensie będę nagłaśniał koncert, a nie na, i na nim grał.
Super. A, czyli na produkcji jesteś jakby.
Ale w sensie jakby tak, ale nie, nie, nie ruszyła no.
Cześć, ale masz co roku nową kamerę, masz, widzę.
To cały czas tak samo.
Naprawdę? A to?
A to tak, to no, <laughs> Emilka.
A, widzę, doinwestowałem. <laughs> Szacun.
Słuchaj. No chodź, będziesz ze mną razem. Bo ja z tą kamerą zawsze sama.
Postoimy, postoimy tam.
Teraz zobacz.
Hej!
W ogóle te wejścia z tobą są zawsze dobre, nie? Bo się uśmiechasz, nie?
Naprawdę. Mają bardzo dużo wyświetleń. <laughs>
<laughs> Każdy mówi, wow, Emilka jest.
Moi kochani, witam Was serdecznie oficjalnie na siódmej edycji warsztatów Przystanek Muzyka. Cieszę się, że większość albo połowa osób jest zupełnie nowych, także po raz pierwszy nie wiem, czego się spodziewać. A jak wiecie, to Wy jesteście kreatora, kreatorami, kreatorkami wydarzenia, którym jest koncert finałowy. Natomiast zanim do koncertu finałowego przejdziemy, to czeka nas tydzień intensywnej pracy. Nie będę mówiła o zasadach, bo są jasne, każdy regulamin dostał do ręki. Wszystkie sprawy organizacyjne, cały plan dnia wisi na naszej tablicy ogłoszeniowej w holu. Zróbcie sobie zdjęcie i będziecie wtedy na bieżąco co, kiedy, jakie są zajęcia, kiedy grupowe, kiedy indywidualne, bo jest nowość. Środa jest dniem przesilenia, jak się przekonaliśmy na ostatniej edycji warsztatów.
Środa jest dniem relaksu, a tym samym konsultacji indywidualnych ze swoimi trenerami. Także tam jest tablica ogłoszeń, proszę sobie zrobić zdjęcie. I teraz ważna rzecz. Uczestnicy, którzy już byli na poprzednich edycjach, są w tak zwanej naszej grupie przystankowej Przystanek Muzyka. Proszę się tam dołączyć. Grupa się nazywa Przystanek Muzyka, ponieważ przez cały tydzień będziemy informować o różnych sytuacjach, o różnych jakichś nagłych akcjach, o różnych spotkaniach, o różnych zmianach. Także jest to taka grupa, przez tydzień się porozumiewamy, przez cały rok wspominamy. Także znajdźcie nas na Facebooku, dołączcie do tej grupy, dzięki czemu będzie nam łatwiej się komunikować. I nie przedłużając, przedstawię kadry. Mamy dużo zmian. Po pierwsze, mamy dużo zmian wśród uczestników, co nas bardzo cieszy, jak wspominałam na początku, i mamy dużo zmian w kadrze. Ale zacznę oczywiście od kobiety, Emilia Kudra, klasa wokalna.
Dzień dobry, cześć!
I dwóch nowych mężczyzn w kadrze. Tomasz Struszczyk, klasa wokalna. Artur Olkowicz, klasa gitary basowej.
Nie mylić z Artur Orzech.
Adrian Latosiewicz, dyrektor artystyczny warsztatów, klasa instrumentów klawiszowych.
Dobry bonjour.
Marcin Lewicki, klasa instrumentów perkusyjnych. <laughs> Tak, no tak, ja nie jestem od yy, kręcenia filmów, ja jestem od papierków, także przepraszam, ale... Yy.
I słuchajcie, mózg całej tej operacji, organizator, dyrektor, zarządca, kierownik.
Wszystkich szefów.
Mógłbym tak jeszcze długo. Anna Lewicka.
Także witam Was jeszcze raz oficjalnie. Jeżeli jakieś są sprawy dotyczące kwestii organizacyjnych już samych warsztatów, mówię o tej warstwie artystycznej, to przekazuję mikrofon Adrianowi. Cieszcie się muzyką, bawcie się dobrze, pracujcie intensywnie i dajmy czadu na koncercie finałowym.
Słuchajcie, tutaj odbędzie się próba kadry do koncertu wieczornego i ta próba jest całkowicie otwarta. Jeżeli tylko macie ochotę um, popatrzeć, jak my pracujemy, jak się komunikujemy i, i w jaki niewybredny sposób obrze- obrzucamy się obelgami, e, to możecie słuchać, obserwować e, to, jak my myślimy, jak rozmawiamy, jak sobie to wszystko na koncert ustalamy. E, jeśli, jeśli nie, to akurat to nie jest obowiązkowe. Możecie ten czas poświęcić też już na, na z tego co słyszałem, nagranie w domkach razem, na tworzenie się składów. Wieczorkiem mamy koncert kadry i po koncercie kadry e, E, Pierwszy jam session.
Poprzednia edycja mnie zmotywowała do tego, że jak wróciłam, to tydzień od powrotu powstała moja pierwsza autorska piosenka.
Bomba.
Nie jest pewnie ona zbyt szczególna, bo każdego początki są dość słabe, ale tak, jest moja, także, także zawsze coś.
Ale jest twoja. Ale ty grasz jeszcze na czymś?
Na klawiszach. Skończyłam pierwszy stopień szkoły muzycznej, także tak, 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 dokładnie.
No, no to bomba, to możesz sobie grać i śpiewać. No to w ogóle super. No i co, puścisz to gdzieś?
Nie wiem, <laughs> nie wiem, nie wiem jeszcze. Zobaczymy, może na którymś dżemie to zagram, zaśpiewam, ale, ale to jeszcze trochę musimy się poznać tu z uczestnikami, żebym, żebym się odważyła.
O.
<laughs> Tak samo Emilka czy Adrian, to, to są w ogóle świetni ludzie, więc jakby oni mi dali tutaj w ogóle y, motywację, żeby przyjeżdżać, żeby się rozwijać, y, więc, więc ja już tu jestem co roku.
Oglądasz te nasze vlogi, co ja kręcę?
Wszystkie oglądałam.
I my, wiesz, że my ciągle kręcimy tutaj.
Tak. Droga z obiadu, droga na obiad. Nie? A, a zajęcia? W ogóle jakieś są zajęcia?
Słuchaj, ale w tym roku
Czy my tylko jesteśmy na basenie i idziemy jeść, to i z powrotem?
my tylko basen i jedzenie. Tak trochę to wygląda, nie?
Ale, ale to warsztaty takie najlepsze, nie?
Tak.
Przyjdziesz, podpoczywasz, najesz się, podnio- pod nos ci podstawią.
Ale to już dlatego poprosiłem Anię, żeby trochę pochodziła z tą kamerą, wiesz, bo jak ja prowadzę zajęcia, to nie pochodzę, nie?
No w sumie tak.
Ale wiesz, na godzinę wpaść tu, na godzinę wpaść tam, żeby coś było, nie?
Tak, no właśnie. A kto, a kto z nami zajęcia będzie prowadził?
Nawet na pół godziny. No właśnie.
Chyba że z jakieś zastępstwo znajdziesz.
Wszystko jest strategiczną grą, w której brać udział muszę ja. Kolega pyta raz po raz.
Taki koleżka, co dla beki z kumplami zrobili utwór. Czekajcie, jak to się nazywało? Nie, nie, nie. Coś z samochodem. Ferrari. R- Roni? Roni Ferrari? Coś takiego było?
Ona by tak chciała.
O, właśnie, ona by tak chciała, nie? Gdzie jest teraz Roni Ferrari?
No ja znam. Wiadomo, nie?
No tak naprawdę, no głupotka, no koleżka wskoczył na scenę, zrobił jeden, jeden troszeczkę, no nie chcę też obrażać go, bo to, to nie chodzi o, o to, że, że on sam w sobie jako człowiek zrobił coś złego. Myślę, że po prostu zrobili utwór dla żartu, który akurat mocno chwycił, bo ludzie też jakby nie docenili go w postaci artystycznej, tylko po prostu dla żartu. A że zyskał popularność, bo tak, tak mamy teraz skonstruowany schemat multimediów i w ogóle mediów, że po prostu klikalność spowodowało, że przez chwilę był bardzo popularny. Wam pomogło.
Warsztaty wystartowały niespełna godzinę temu, a już pojawiły, pojawiły się pierwsze osoby na scenie pod opieką artystyczną Adriana Latosiewicza.
Pomogli się. Chłopaki, śmiało.
Zobaczmy, co się dzieje na scenie.
Czy ty potem chcesz wchodzić do E? Całego bluesa, czyli cztery A, cztery takty A, potem dwa takty D.
I potem?
I potem takt E.
Czyli tak.
Dobra, dobra, chłopaki. Halo, halo, halo. Umiejętność y, słuchania z uwagą. Powiedziałem, że macie zagrać tylko cztery takty. Nie całego bluesa, nie więcej. Nie mniej, nie więcej. Tylko cztery takty. Bluesika gracie na cztery czwarte, czyli jeden takt liczycie sobie do czterech. Czyli cztery razy do czterech trzeba policzyć.
Trzy, cztery, sześć, dwa, trzy, cztery, siedem, dwa, trzy, cztery, osiem, dwa, trzy, cztery, dziewięć, dziesięć, dwa, trzy, cztery, jedenaście, dwa, trzy, cztery, dwanaście i bębny. Raz, dwa,
Nie, dobra.
trzy, trzy, cztery, cztery, trzy, cztery, pięć, trzy, cztery, sześć, dwa, trzy, cztery, siedem, dwa, trzy, cztery, osiem, dwa, trzy, cztery, dziewięć.
A panie czemu nie, nie na scenie?
My oglądamy.
Cały czas szukają perkusisty, perkusistki, basistki i
A mianowicie zagrajcie osiem taktów,
Jest, Tymek.
wokalistki.
zróbcie takt pauzy i zagrajcie znowu osiem taktów.
Co, co tu na siedzeniach cały czas, tak?
Następnym razem. My tu się tak wczuwamy.
<laughs>
W następnym wejściu lecimy. Kolejka.
O, no.
Leci.
Skład w gotowości. Nie wiem, na co czekacie.
Będą same dziewuchy na scenie.
No właśnie. W końcu.
Nie, to na klawiszach jeszcze musi być ktoś. Dziewuchowego.
Cztery razy powtarzamy riff, przestajemy, liczymy do czterech i zaczynamy znowu.
Będziemy bez klawiszy.
Bo co norka? W rockowych kapelach nie ma klawiszy.
Nie ma klawiszy. Tak jest.
Hejka wszystkim! Jesteśmy na warsztatach muzycznych, Przystanek Muzyka, siódma edycja, ale to już chyba wiecie. Ja mam na imię Marika, jest ze mną Marysia. Właśnie tutaj się poznałyśmy i od tamtej pory, czyli od letniej edycji, rok temu, nie, przepraszam, od zimowej edycji dwa lata temu, czyli na pierwszej zimowej edycji się poznałyśmy i tak zostałyśmy najlepszymi przyjaciółkami. Więc widzicie, jak nie macie z kim przyjechać, ja przyjechałam sama. Zobaczcie, przyjaźnie też się tu tworzą.
Ja podziwiam twoją energię, Marika, naprawdę.
Słuchajcie, chcę was tak oprowadzić pokrótce. Ja jestem Marika, jestem z klasy basowej. Tutaj jest Marysia, jest z klasy wokalnej. Przyjechałyśmy, mamy swoje utwory, będziemy szukać zespołów również do tego, abyśmy razem coś skomponowali, abyśmy się nauczyli tych utworów.
I żeby to jakoś sensownie w miarę wyszło. Słuchajcie, jesteśmy w Grotnikach. Tam trwa takie, można powiedzieć, jam session. Zaraz was tam zaprowadzimy z Marysią. I słuchajcie, zaczęło się od tego, że chłopaki, Adrian zaczął zajęcia, a chłopaki stwierdzili, okej, nasz czas, lecimy. Poszli, wymyślali dźwięki, zagrali coś na poczekaniu, wyszło super. Po czym zaczęła się druga grupa. Druga grupa tak samo, jak słyszycie, dalej wywijają, więc nie ma, że oni kończą, nie zatrzymują się. Zajęcia się skończyły.
To w czasie wolnym.
I to w czasie wolnym, słuchajcie, zajęcia się już skończyły, a oni dalej tworzą. Naprawdę wychodzi im to genialnie, więc chętnie pokażę wam, co tam się dzieje na tej scenie.
A tam jest Oliwier.
Podejdziemy tak po cichu i pokażemy wam, co tutaj się dzieje.
Vloga nagrywasz?
No oczywiście.
A to jest twoja kamera czy moja?
Twoja.
No bo ja szukam, a co, wziąłeś moją?
A? Poszłam do Marcina i nie pozwolił.
No.
Słuchajcie, mamy tutaj, nie chcę, mamy tutaj zajęcia.
Tutaj pokażę, co się dzieje na scenie. Właź na scenę.
Mam wejść na, na scenę. Słuchajcie, to jest bardzo poważna rola. Tak was pokażę z góry.
Rytmicznie?
No Robię trzy, trzy znaki, proszę. Jak widzicie, negocjacje trwają, ale to nie przeszkadza w tworzeniu utworu, który już powstaje. Podejrzewam, że na koncercie finałowym usłyszymy autorski utwór w wykonaniu tej grupy.
Mniej niż zero. Starszy.
Jak widzicie, napis nad sceną nie kłamie. Mają talent. Więc słuchajcie, ja was zostawiam, opuszczam. Zostawiam też również zespół, który aktualnie tworzy autorską piosenkę, którą być może usłyszymy na koncercie finałowym. Co? Do zobaczenia!
Mówię o
Czyli dałaś mi zadanie i se idziesz. No.
E, jednak, jednak chcesz równe nuty? Na razie, przynajmniej.
No, równe.
Okej, jednak gramy na razie dalej równe nuty, ponieważ będzie się łatwiej. Okej. Dobra, nabijasz.
Jasna mnie bierze po prostu cholera. Mój stary kupił sobie kampera, wydał pieniędzy od zarąbania. Już mi nie kupi teraz mieszkania. Odbiło chłopu, odbiło chłopu na stare lata. Mógł sobie kupić starego grata. Mój stary musiał prosto z salonu. Ja się pytam, na co to komu?
Pytam się wcale, nic to nie zmieni. Pójdę do pracy, przestanę się lenić. Trochę mi smutno, trochę złość zbiera. Nie mam mieszkania, on ma kampera, rozumiem. Rozumiem, trzeba marzenia spełniać, ale mój tato, czy tego ci potrzeba? Ojciec sprowadził rzecz do stwierdzenia, gdybym nie kupiłbym, już nie wiedział. O!
A perkusiści przygotowują się już do koncertu finałowego.
Powolutku.
No okej, teraz nagrywam, to zacznijcie równo grać w końcu.
O nie!
Każdy z nas gra na swój sposób równo.
Poprosimy jedynki najpierw. Jedynki gramy wszyscy. Teraz paradidle poproszę.
O, coraz ciężej.
Ale to już teraz przesadziłaś, Ania.
Teraz paradiddle.
Para, zaraz będą paradidle didle.
Okej.
Słyszę Kaczmarskiego. Jak widać, każdy znajduje sobie przestrzeń do tego, żeby pomuzykować i pośpiewać. A my nie chcemy
uciekać stąd. Krzyczymy z wściekłości i pokory. Stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych. Stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych. A stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych. A my nie chcemy uciekać stąd. Krzyczymy w szale wściekłości i pokory. Stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych.
Uh! Julek, skąd u takiego młodzieńca taki repertuar?
Eee,
No, powiem ci, zaimponowałeś mi.
Ta jedna Jak, jak podniosłem rękę w momencie, w którym było powiedziane o
E, kto e, przesłuchał całą płytę e, jakąkolwiek, no to ja przesłuchałem całą płytę i to było te, były trzy płyty Kaczmarskiego.
Hej, ha, kolejkę dalej, hej, ha, kolejkę, myśmy to zrobi doskonale morskim opowieścią. A dla kogo za papugę była to za duża kota, mógł pożyczyć od Bosmana czerwonego kota. Hej, ha, kolejkę dalej, hej, ha, kolejkę, myśmy to zrobi doskonale morskim opowieścią. Miała baba Mikołajka i ciągnęła go za jajka, raz za jedno, raz za drugie, potem za to drugie. Hej, ha, kolejkę dalej, hej, ha, kolejkę, myśmy to zrobi doskonale morskim opowieścią. Znałem raz pewnego Majka, kto nie wierzy, niech się śmieje, co zastępuje podczas wodu, mógł zatopić leje. Hej, ha, kolejkę dalej, hej, ha, kolejkę, myśmy to zrobi doskonale morskim opowieścią. A ten Majtek bestia taka, że życie chyba, co by pyskiem własnej cztery zabił wieloryba.
Się jak Benjamin i udają, że śpię.
Żeby mieć, no aby mieć, oh yeah. Czerwony jak cegła,
rozgrzany jak piec, muszę mieć, muszę ją mieć. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec, muszę mieć, muszę ją mieć.